Znajomi mojego syna zaczęli częściej pojawiać się w moim domu. Na początku przyznaję, że było to trochę dziwne. Mieszkanie w spokojnej okolicy zawsze przynosiło korzyści. Nasz dom był pełen śmiechu, zabaw, tej zaraźliwej radości dzieciństwa. Ale w tym roku wszystko zaczęło się zmieniać. Wraz z nadejściem okresu dojrzewania Tomas zaczął spędzać więcej czasu w swoim pokoju, słuchając głośnej muzyki, w towarzystwie przyjaciół i grając w gry komputerowe. Któregoś sobotniego popołudnia, kiedy przygotowywałem obiad, powiedział mi, że jego przyjaciele przychodzą do niego obejrzeć film. Poczułam się trochę nieswojo na myśl o grupie nastolatków w domu, ale jednocześnie wiedziałam, że dla Tomasa ważne jest posiadanie swojej przestrzeni i budowanie przyjaźni. Około siódmej zadzwonił dzwonek do drzwi. Tomas pobiegł otworzyć drzwi i wkrótce weszło pięciu chłopców. Wszyscy w tym samym wieku przedstawili się grzecznie. Lucas, Pablo, Meties, Andre i Diego. Usiedli na sofie w salonie i na początku się denerwowałem. Tak naprawdę nie wiedziałem, jak z nimi współdziałać, ale stopniowo zacząłem się relaksować. Rozmawialiśmy o muzyce, filmach, grach wideo, a nawet o głębszych tematach, takich jak życie, miłość i przyszłość. Zaskoczyła mnie inteligencja i wykształcenie tych chłopców. W niczym nie przypominali zbuntowanych nastolatków, jak sobie wyobrażałem. Opowiadali historie o swoich rodzinach, hobby i marzeniach na przyszłość. Wtedy zdałem sobie sprawę, że Tomas był bardzo szczęśliwy, że ma takich przyjaciół. Noc minęła szybko i kiedy nadszedł czas ich wyjścia, poczułem cień smutku. Podobało mi się lepsze poznanie tych chłopców i zrozumiałem, że nie muszę się martwić o ich wpływ na Tomasa. Byli odpowiedzialni i wyznawali dobre wartości. Od tego czasu przyjaciele Tomasa zaczęli często wpadać do niego w weekendy. Niezależnie od tego, czy oglądasz filmy, grasz w gry wideo, czy po prostu spędzasz razem czas. Z każdą wizytą czułam się w ich towarzystwie coraz swobodniej i w pewnym sensie dzięki ich obecności znów poczułam się młoda, jakbym na nowo przeżywała okres dojrzewania. Któregoś dnia, przygotowując obiad, usłyszałem głośny hałas dochodzący z piwnicy. Zszedłem na dół, żeby zobaczyć, co się dzieje, i zastałem chłopców grających w piłkę nożną. Przeprosili za hałas i zaprosili mnie do gry. Na początku się wahałem, ale szybko dałem się ponieść i świetnie się bawiłem. Podczas kolacji Tomas zapytał mnie, czy przeszkadza mi to, że jego przyjaciele zawsze tu są. Odpowiedziałem, że nie, że naprawdę lubię ich towarzystwo i że mnie uszczęśliwiają. Ucieszył się, słysząc to, i mocno mnie uściskał. Od tego czasu nasza więź tylko się wzmocniła. Chłopcy stali się fundamentalną częścią mojego życia. Pomogli mi w odrabianiu zadań domowych, dotrzymali mi towarzystwa, gdy Tomasa nie było w pobliżu, a nawet zachęcali mnie do wyjścia i lepszej zabawy.
Poczułam się naprawdę szczęśliwa, że mam ich wokół siebie. Któregoś wieczoru, gdy oni oglądali film w salonie, ja zmywałem naczynia w kuchni. Nagle poczułem dłoń na ramieniu. Kiedy się odwróciłem, zobaczyłem, że to Lukas, jeden z przyjaciół Tomasa, patrzył na mnie z figlarnym uśmiechem. Poczułam się niekomfortowo, więc odepchnęłam jego rękę i powiedziałam, że nie lubię, gdy mnie dotyka się w ten sposób. Przeprosił, a ja starałam się nie robić z tego wielkiego halo, myśląc, że to tylko wypadek. Ale kilka dni później sytuacja się powtórzyła, tym razem z Pablo, kolejnym przyjacielem Tomasa. Dotknął mojego ramienia w niewłaściwy sposób i poczułam się zniesmaczona. Wyszłam z kuchni nic nie mówiąc, całkowicie zagubiona. Nie wiedziałem, co robić. Nie chciałam ich oskarżać, żeby nie tworzyć złej atmosfery, ale jednocześnie nie mogłam pozwolić, żeby mnie tak dotykali. Dręczyło mnie to przez wiele dni. Za każdym razem, gdy przebywałam w towarzystwie przyjaciół Tomasa, czułam się nieswojo, nie mogłam wyrzucić z głowy tego, co się stało. Poczucie odrazy tylko narastało, aż pewnego dnia, gdy byłam w ogrodzie, przyszedł do mnie Lukas. Powiedział, że przeprasza i że to się więcej nie powtórzy. Wyjaśnił, że to był moment słabości i nie chce stracić mojej przyjaźni. Wysłuchałam go uważnie i powiedziałam, że doceniam przeprosiny, ale jasno wyraziłam, że nie mogę pozwolić, żeby ponownie mnie dotykał w niewłaściwy sposób. Powiedziałam, że naprawdę cenię przyjaźń jego i pozostałych chłopców, ale szacunek musi być na pierwszym miejscu. Lukas zgodził się i zapewnił, że rozumie. Jeszcze raz przeprosił i wyszedł. Stałem sam w ogrodzie, czując mieszaninę ulgi i niepewności. Nie wiedziałam, czy dobrze zrobiłam, konfrontując się z nim bez angażowania Tomasa. Wieczorem, po kolacji, zaczekałem, aż chłopcy skończą oglądać film i zaprosiłem ich do salonu. Usiadłam naprzeciwko nich i wzięłam głęboki oddech. Nie było łatwo zacząć mówić, ale wiedziałam, że muszę. Wyjaśniłem, że ostatnio czułem się niekomfortowo z powodu niewłaściwego dotykania. Nie wymieniłem imion, żeby uniknąć konfliktów, ale wyraźnie wyraziłem się, że tego typu zachowanie jest nie do zaakceptowania w moim domu. Chłopcy milczeli przez kilka sekund, patrząc na mnie z mieszaniną zdziwienia i zażenowania. W końcu głos zabrał Pablo, zaangażowany chłopiec. Jąkając, przeprosił, przyznając, że nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo mnie to niepokoiło. Pozostali chłopcy zgodzili się i również przeprosili. Skorzystałem z okazji, aby powiedzieć, że naprawdę cenię ich przyjaźń z Tomasem i że w żaden sposób nie chciałem ich powstrzymywać od dalszego przychodzenia do naszego domu. Dałem jednak jasno do zrozumienia, że oczekuję, że zawsze będę traktowany z szacunkiem. Rozmowa była trochę napięta, ale myślę, że wszyscy zrozumieli. Obiecali, że nie będą powtarzać takiego zachowania, za co podziękowałem im za szczerość. Następnego ranka rozmawiałem z Tomasem i opowiedziałem mu wszystko, co się wydarzyło i jak się przez to poczułem.
Był zszokowany, nie miał pojęcia, co się dzieje i okazał wielkie rozczarowanie postawą swoich znajomych. Tomas zapewnił mnie, że porozmawia z nimi poważnie, dając jasno do zrozumienia, że tego typu zachowanie nie będzie tolerowane. Powiedział też, że nie chce, żebym czuła się nieswojo we własnym domu i że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby to się nigdy więcej nie powtórzyło. Kilka dni później Tomas powiedział mi, że rozmawiał ze swoimi przyjaciółmi i że ponownie przeprosili. Dał im jasno do zrozumienia, że ich zachowanie wobec mnie było wyrazem braku szacunku i że nie pozwoli, aby coś takiego się powtórzyło. Chłopcy ponownie ze mną porozmawiali, upewniając się, że zrozumieli przesłanie. Od tego momentu zaczęli mnie traktować z dużo większym szacunkiem, a napięcie, które wisiało w powietrzu, zaczęło znikać. Z biegiem czasu w naszym domu na nowo zapanowało zaufanie. Przyjaciele Tomasa nadal odwiedzali nas w weekendy, ale atmosfera była inna. Zaczęli zachowywać się z szacunkiem i życzliwością, a ja znów zacząłem cieszyć się ich towarzystwem. Kontynuowaliśmy ciekawe rozmowy i wymienialiśmy się dobrym humorem. Zachowałem czujność w przypadku niewłaściwego zachowania, ale na szczęście nic takiego się nie powtórzyło. Wiem, że niektórzy mogą mnie skrytykować za to, że pozwalam przyjaciołom Tomasa tu przychodzić, nawet po tym, co się stało. Mogą powiedzieć, że byłem naiwny lub nawet nieodpowiedzialny, że nie przyjąłem bardziej surowej postawy. Ale nie zgadzam się. Uważam, że warto ufać ludziom i w tym przypadku postanowiłam dać im drugą szansę. Co więcej, nie chciał, aby Tomas płacił za błędy swoich przyjaciół. I szczerze mówiąc, myślę, że moje bezpośrednie i uczciwe podejście się opłaciło. Chłopcy dostali ważną lekcję na temat szacunku i ograniczeń. Nie żałuję podjętej decyzji. Pozwoliło mi to poznać grupę niesamowitych dzieciaków i stworzyć w domu atmosferę pełną radości i śmiechu. Nauczyłam się, że życie jest zbyt krótkie, aby żyć w strachu i urazie. Musimy jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę i wykorzystać szanse, które pojawiają się na naszej drodze. Nauczyłam się też być bardziej asertywna i bronić swoich granic, co pomogło mi w innych obszarach życia. Ale prawda jest trochę bardziej złożona. To nie był tylko śmiech i głębokie rozmowy. W zachowaniu przyjaciół Tomasa było coś więcej, o czym jeszcze nie wspomniałem. Widzisz, kiedyś byłem piosenkarzem. Miałam sen, który utkwił głęboko w mojej pamięci wiele lat temu, kiedy macierzyństwo zawładnęło moim życiem. Poświęciłem się całkowicie tworzeniu Tomasa, a moja pasja do muzyki została odłożona na bok i zapomniana w zakamarku mojej duszy. Pewnego dnia, gdy chłopcy grali w gry wideo, znalazłem starą kasetę magnetofonową z jedną z moich piosenek. Zacząłem tego słuchać, czując mieszaninę nostalgii. Przez przypadek Lukas, jeden z przyjaciół Tomasa, zobaczył, jak słucham taśmy i zapytał, co to jest. Niewiele myśląc, opowiedziałem mu o mojej przeszłości jako piosenkarki. To, co wydarzyło się później, odebrało mi mowę.
Lukas, który był muzykiem amatorem, usłyszał tę piosenkę i powiedział, że mam talent, że nie mogę go zmarnować. Zachęcił mnie, żebym znów śpiewała, aby uratować to stare marzenie. Na początku się wahałem, czułem się niepewnie i nie miałem wprawy. Ale dzięki wsparciu Lukasa i entuzjazmowi pozostałych chłopców coś się we mnie obudziło. Zaczęliśmy razem grać, zamieniając piwnicę w prowizoryczne studio. Muzyka płynęła, kreatywność eksplodowała i znów poczułem, że żyję. Odkryliśmy, że Pablo grał na gitarze, Andres na basie, a Matthias był perkusistą. Lukas oczywiście na klawiaturze. Każdego popołudnia, gdy Tomas odrobił pracę domową, spotykaliśmy się w piwnicy. Muzyka stała się naszym wspólnym językiem i odskocznią od codzienności. Kilka miesięcy później zorganizowaliśmy w domu małe J M Session. Zapraszamy sąsiadów, znajomych i rodzinę. Mimo że była to improwizowana scena, zaśpiewałam po raz pierwszy od lat i to uczucie było wyzwalające. Wyrazy zaskoczenia i oklasków napełniły mnie wzruszeniem. Ale najważniejsze było zobaczenie twarzy Tomasa. W jego oczach widać było dumę i podziw. Wiem, że niektórym osobom może wydawać się dziwne, że mam tak bliską przyjaźń z przyjaciółmi Tomasa. Ale to nie ma dla mnie znaczenia. Odzyskałem część siebie, którą uważałem za utraconą, i stworzyłem specjalną więź z Tomasem i jego przyjaciółmi. Dla mnie to jest prawdziwe odkupienie. Nauczyłam się, że życie nie polega tylko na wychowywaniu dzieci i spełnianiu oczekiwań społeczeństwa. Chodzi o odnalezienie własnego głosu, realizację marzeń i czerpanie radości z podróży, niezależnie od tego, ile masz lat. Czasami odkupienie można znaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, na przykład w piwnicy własnego domu, w otoczeniu grupy nastolatków, którzy zostali przyjaciółmi i innymi muzykami.